I witajcie ponownie z tej strony, oczywiście jak zwykle Angius. I zapraszam was na drugi odcinek porażek RM-a. O ile w poprzednim odcinku mówiliśmy o nowej produkcji, o tyle teraz zajmiemy się projektem zawieszonym. Dlaczego zawieszonym, zapytacie? Ano dlatego, że niestety niewiele porażek ostatnimi czasy wyszło, a ta jest naprawdę szczególna. Od razu na samym początku wielkie podziękowania dla Finwego za to, że przesłał mi w ogóle spakowaną tę grę, ponieważ niestety oficjalny download jest niedostępny. Ale tak, zacznijmy może. Gra nazywa się Minecraft, właściwie Mainercraft, ale z przyzwyczajenia przeinaczyłem nazwę. Musicie mi to wybaczyć. Skąd to nawiązanie do Minecrafta? Nie mam bladego pojęcia. Naprawdę. Ta gra w niczym go nie przypomina. Jest to moje trzecie podejście do nagrania, ponieważ podczas poprzednich software niestety zawodził. I cóż my tutaj mamy? Od razu w oczy rzuca się zapewne plik rvproj. Dokładnie tak, mamy tutaj plik projektu, który możemy sobie dowolnie modyfikować. Całe szczęście RTP nie zostało nam załączone. Tak, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać grę. Tak. Mainercraft 1.0.0. Kawałek czasu się wczytuje. Lubi sobie wywalić brak odpowiedzi przy okazji, ale zaraz potem się włącza. Ja ściszę głośniki, żeby nie było aż tak bardzo tego słychać w moim mikrofonie. I cóż my tu widzimy? Profesjonalnie wykonany title, przeróbka podstawowego, ale jest dodane logo. To jest z pewnością plus tej produkcji. I zacznijmy grę od nowa. Budzimy się nie wiadomo gdzie, bez żadnych wyjaśnień. Stoi tu jakiś król, dookoła biega wilk, pnącza mają źle ustawioną kolizję. No cóż, pomówmy z królem.
Witaj w świecie Mainercraft, zdobywaj poziomy, ulepszaj post, pokonaj władcę piekieł, zyskaj od niego niesamowitą sławę. Królu, a król jest pewien, że odda mi tę sławę, jak ja go pokonam? No bo jak ja go pokonam, to on taki bardziej martwy będzie. Na pewno będzie chciał mi tę sławę jakoś oddać, czy coś. Ale dobrze, załóżmy, że wiesz, co mówisz. Wilku, stawaj do walki! Re! Rere kum kum! I walczymy z pełzakami. Oczywiście, bo no przecież z czym innym moglibyśmy walczyć, atakując wilka? No to jest naprawdę logiczne, przyznacie sami. Mamy też umiejętność, która zadaje podwójne obrażenia dla przeciwnika. Nie kosztuje ani trochę many. Widzicie, koszt many 0. Więc po co właściwie mamy używać zwykłego ataku? Nie wiem, ale cóż, to jest Mainercraft, tutaj nie liczy się logika. Wiemy też, że Kamil was victorious. Cała gra jest, zakładam, po polsku, więc można powiedzieć, że Kamil was no victoriousnięty. Czy coś w ten deseń. Wilk oczywiście nie znika po pokonaniu dwóch pełzaczy, ponieważ pokonaliśmy dwa pełzacze, a nie wilka. To logiczne. I mamy Adir Movement, tak jak w Six Hero, nie mam bladego pojęcia po co. I mamy lewitujące drzwi. Wspaniale, nieprawdaż? Pierwsze miasto. Tutaj każdy z tych gości nas atakuje, a tutaj jest jakże radośnie, bezcelowo ustawiona, bezsensowna łódeczka. Jeśli ktoś będzie potrafił mi powiedzieć, po co ona tu jest, bardzo chętnie się tego dowiem. Naprawdę. Zapadł zmierzch. Wejdźmy więc do karczmy. Wejdźmy od południa, wyjdźmy od północy. Ha, wspaniałe naprawdę. 10 zł za jedną noc. Chcesz zostać? No oczywiście, już zmierzcha, więc przyda się trochę odpoczynku. Momencik. Ale cóż widzimy? Pora dnia się nie zmieniła, bo i po co? Tutaj oczywiście flaga tarza się po podłodze. Ściany są sufitami, skrzynki przyprawiają o zawroty głowy, no ale do takiego standardu już się przyzwyczaiłem. Tutaj mamy również czterech bohaterów, którzy mówią nam zmiana bohatera. Przy czym, co ciekawe, te dwie pierwsze postaci mówią nam zmiana bohatera poprawnie, zaś następne zmiana bohatera.
Widać różnicę? Najwyraźniej na każdą z tych pierwszych dwóch postaci autor gry zmarnował po jednej szarej komórce, a na pozostałe już mu ich nie wystarczyło. Idźmy więc do tego gościa. Nie wiem, kim on jest, ale mówi nam, żeby kupować u Guildera. No dobra, skoro tak go polecasz, to na pewno go odwiedzę. Jeśli byś tylko był tak łaskaw i powiedział mi, gdzie mogę owego Gildera znaleźć, to byłbym naprawdę wdzięczny. Okej. Ty jesteś Gilderem. Fajnie. I cóż, i oczywiście masz nam do zaoferowania podstawowe uzbrojenie będące w standardzie Dema Makera. Tfu, Dema Makera. Będące w Makerze zaraz po jego zainstalowaniu. Tak. I to w dodatku w polskiej wersji. Tak, autor korzysta z twierdzówki, ponieważ główny bohater nazywa się Kamil, ma czar i face Ralfa. Bardzo ciekawe są też nazwy map. Czasem warto się im przyjrzeć. To jest na przykład mapa Dom Nasz. Tak, Dom Nasz. To jest mapa Dissida Wioska. Tak. I może zapiszę grę. Tak. I walczmy z nim. Walcz, tchórzu. Tchórzu. Tak. Walczmy. Oczywiście. I atakują nas dwie pszczoły. A raczej emerge'dują dwie pszczoły. Skąd? Dlaczego? Nie wiem, nie pytajcie, nie szukajcie logiki w tej produkcji. Naprawdę, dobrze, dobrze wam radzę. I właśnie, jedna pszczoła pokonana, druga pszczoła jeszcze niepokonana. My, o, nie zatruł nas, to ciekawe, ponieważ tutaj przeciwnicy bardzo lubią używać takich zdolności jak paraliż, etc., które właściwie wykluczają nas z walki. I to używają ich tak często, że no cóż, że po prostu nie jesteśmy w stanie walczyć. Kogóż mamy tutaj? Tutaj mamy Gilda. Tam był Gilder, tu jest Gild. Już obstawiam, że to jest Gild, ponieważ nauczyłem się, że no tutaj nie polecają innych kupców. On ma antidotum. Weźmiemy, oczywiście. Weźmiemy antidotum i zaraz też go użyjemy, ponieważ jesteśmy zatruci. Tak, co ja robię? Antidotum.
I wspaniale, jesteśmy zdrowi, rzeźcy, zwarci i gotowi. O, to jest bardzo, bardzo ciekawa postać. Mówi ona, to mój ogród herbaty Tekane. Tak, tutaj autor musiał się naprawdę postarać, żeby w zdaniu składającym się z 5 słów popełnić 4 błędy. Oczywiście oczywiste błędy takie jak mój czy herbaty, ale też Tekane. Tekane to marka herbaty, więc pisze się to z wielkiej litery oraz przez 2K. 4 błędy na 5 wyrazów daje nam 8 dziesiątych, czyli 80%. 80% tego dialogu jest błędne, a ten dialog składa się z jednego tylko zdania. Wspaniale, nieprawdaż? A da się chociaż zobaczyć tę twoją herbatę Tekane? Nie da się, ale wiemy, że to jest najprawdopodobniej herbata owocowa, ponieważ rosną tutaj krzaki truskawek, poziomek, malin, czegokolwiek. I cóż, co powiecie na następną walkę? Tekane zaginie. Tekane zaginie i atakują nas 3 orki, choć atakowaliśmy jakąś dziwaczną nimfę wodną, cokolwiek. Furia pięścią, proszę bardzo, atakuje 2 losowych wrogów i również nie zabiera nam many. A orki walą od razu po 200 obrażeń. I giniemy na 2 hity. Tak, no game over oczywiście standardowy, ale tego przecież można się było spodziewać, nieprawdaż? Kontynuujmy więc od ostatniego zapisu. Ostatni zapis jest tutaj. A my pójdziemy w dół. Teraz już wiemy, żeby z nikim nie gadać. Pójdziemy w lewo. Tu jest motylek, na którego nie da się wejść. A da się do ciebie zagadać, motylku? Nie da się. Idziemy przez most pochodzący z mapy świata. Ten pan oczywiście nas atakuje. Tutaj jest kolejny bezsensowny element. Sterowiec. Po co, na co, dlaczego, nie wiem. Wysiadamy i przechodzimy dalej. A dalej mamy jakieś... O, to jest najwyraźniej druga plantacja herbaty Tekane.
Tutaj mamy paprotki, tutaj drzewa z mapy świata. No przecież nawet nie mają ustawionej kolizji, bo i po co? I tutaj mamy chyba jedynego NPC-a, który nas nie atakuje. Mówi: witaj w ogrodzie Petera. Koniec. Żadnej walki. Swoją drogą zauważyliście? To bardzo ciekawe, że mapy nigdy nie wykraczają poza wielkość ekranu. Teraz sobie zapiszemy. Tak. A to w tym celu, aby podejść do tego pana. Zagadać do niego. Tutaj widzimy, że jest on romantykiem. Zachwyca się nad tym, jak tu ładnie, jaka piękna natura, drzewka, zielona trawa, szkielet, miniatura mostu, fruwający błękitny motylek i aż zasmuca go to, że nie może widzieć takich widoków na co dzień w swych standardowych podróżach. I z tego powodu atakują nas dwa strachy na wróble. Tak. Dokładnie tak. A my już nie mamy naszej poprzedniej umiejętności. Strach na wróble używa ognia. Ognia. Słomiana kukła atakuje ogniem i skałą, która... No, właściwie to te strachy na wróble również mają nas na 2, 3, góra 4 hity. Ale nie, nie skończymy na tym. Nie ma szans. Ja się męczę, wy też trochę. Wczytamy grę jeszcze raz, ponieważ chcę wam pokazać jeszcze kilka fascynujących miejsc w tej krainie. Teraz już chyba nie będziemy walczyć, ponieważ wiecie, jak kończy się walka i że walka polega na tym, że ktoś mówi coś zupełnie bezsensownego i od razu się naparzamy. Ni z gruchy, ni z pietruchy. Tutaj mamy zimę, tam było lato, a tutaj już zima. I od razu zimowy las, zimowe góry, armia bałwanich klonów, czy też sklonowanych bałwanów, jak kto woli. A tutaj mamy znów coś dziwnego. Małe domki, może jakaś dziewczynka się tutaj lalkami bawi, czy coś. O, jest zamek, jest wieża, jest równie bezcelowo ustawiony statek. Kolizja wieży jest również źle ustawiona.
Choć nie, może statek nie jest bezcelowo ustawiony. Możemy dzięki niemu dostać się tutaj. Co tutaj jest? Oczywiście następny chętny do bitki. Tych dwóch również chce się lać, podobnie jak ten. Tak, a my pójdziemy sobie drabiną, która miałaby zapewne służyć za most. Tutaj jest jedyny NPC na tej mapie, który nas nie atakuje. Chce 20 KP za jedną noc. Łóżko. Pośrodku potworu. Na jakimś placu zabaw demonicznej dziewczynki. Super. Dalej mamy krowy. Dlaczego krowy? Dlaczego dookoła jest lawa? Co tu robi ten dziadek, który ma tak samo na imię jak poprzedni handlarz? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Choć mam pewną teorię na ten temat. Ten dziadek jest ojcem poprzednich dwóch handlarzy, których spotkaliśmy. Jeden z nich nazywa się Gilder, drugi Gild. Ten dziadek po prostu nie miał na tyle inwencji twórczej, żeby nazwać swoich synów inaczej, jak tylko od własnego imienia. Ten pan również nas atakuje, podobnie jak ten siedzący przy wulkanie. Możemy zejść niżej, a tu jest sam Überlord Destrukcji. Nie będziemy z nim walczyć, bo oczywiście zginiemy. Cóż innego mogłoby się wydarzyć? Przyznajcie sami. Gdzie teraz się wybieramy? Wracamy do miasta, choć jeszcze posprawdzałbym tutaj nazwy lokacji. To jest Śnieżna Kraina, składa się z jednej mapy. To jest Parada. Nie jestem pewien, czy autor wie, czym jest parada. To jest Hel. No, szczerze mówiąc, to nad Bałtykiem jeszcze na Helu nigdy nie byłem. Aczkolwiek nigdy nie widziałem, żeby Hel akurat tak wyglądał. Tutaj mamy Hellforge. Piekielna kuźnia. Dobra, gdzie są kowadła? Okej, nie pytam, nie pytam. Autora tej gry już o nic naprawdę nigdy w życiu nie zapytam. Dlaczego tu się tak idiotycznie zewsząd wychodzi? Przejdźmy. Tak, wracajmy. Śnieżna kraina, oczywiście znamy nazwę tej lokacji. Jeszcze z ciekawości sprawdzę to. Poza wioską. Stary, nie domyśliłbym się. To jest zajście. Ale zajście jakie? A to jest las. Las. Wy to widzicie? Las. Tak wygląda las?
Czy to są może bardziej ogrody Petera? A? Wsiądziemy w sterowiec. Będziemy po drugiej stronie szybciej. I sru. Idziemy dalej. Idziemy w górę. To już wiemy, że jest wioska. To jest pustynia. Gdy zagadamy do tego gościa, powie uf jak gorąco i oczywiście nas zaatakuje. Jak żeby inaczej. Idźmy dalej. To są wykopaliska. Leżą tu łopaty, jakieś kryształy, jakieś doły, lina. A ten gość oczywiście ni z gruchy, ni z pietruchy nas atakuje. Zaatakujmy go, mówi Ching Chang. I atakuje trzema duchami. Albo on jest jakimś medium, albo czymś w tym stylu, albo przywołuje duchy. Nie wiem. I może nie chcę wiedzieć, szczerze mówiąc. Cóż, na tej walce wydaje mi się, że skończymy, ponieważ pokazałem wam wszystkie mapy, jakie są obecne do zwiedzenia w tej grze. Zakończmy tym pięknym ekranem Game Over. Albo nie. Nie zakończmy. Zakończmy wychodząc z gry. Tak. Tak będzie fajnie. I cóż. Cóż ja mogę rzec o tej grze? No, nie za wiele, szczerze mówiąc, nie za wiele, a już z pewnością <laughs> nie za wiele dobrego. No cóż, myślę, że na następny ogień pójdą kartofle. Pewnie większość z was zna tę produkcję. Choć zastanawiam się również nad Strażnikiem. Tak, tym oryginalnym Strażnikiem przez RZ. Niestety nigdzie nie ma dostępnego linku do jego pobrania. Byłbym wdzięczny, gdyby ktoś może podrzucił mi jakiś jego mirror albo cokolwiek, co naprowadziłoby mnie na trop Strażnika, ponieważ naprawdę chciałbym w to zagrać. To jest kwintesencja kaszany. A właśnie, gdy już jesteśmy przy kwintesencji kaszany, to parę osób pytało się, czy będę nagrywał Miasteczko Nowoczesne.
Otóż tak, mam zamiar nagrać Miasteczko Nowoczesne. Wszystkie części. Wiem, wiem, ale nagram wszystkie części. Ale jeszcze nie teraz. Muszę się przygotować, grając w jakieś gnioty, żeby przygotować się na zagranie w tego ubergniota, bo inaczej się tego nazwać nie da. No ale cóż, to byłoby chyba na tyle. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i cóż, do usłyszenia. Żegnam was i cześć.